A teraz trzy przyjemne ćwiczenia na równowagę. Bardzo fajnie jest je wykonać z kumplami. Bawcie się tym i wykonujcie je w takiej kolejności, w jakiej wam mówię. Pierwsze to zatańczanie coraz węższych kręgów na asfalcie albo na nawierzchni o dobrej przyczepności. Zwiększając sobie poziom trudności, staraj się zatrzymywać, robiąc te kręgi, tak żeby każde 360 stopni trwało coraz dłużej. Drugie ćwiczenie to również 360 stopni kilka razy, ale z puszczaniem rąk z kierownicy. Masz łapać kierownicę tylko wtedy, kiedy czujesz, że się wywalisz. Trzecie ćwiczenie świetne na challenge z kumplami. Wybierzcie jakąś ścieżkę długości 2 metrów i róbcie challenge, kto dłużej będzie pokonywał ten dystans. Liniami można zaznaczyć półmetrowe ścieżki, tak żeby nie można było za bardzo manewrować na boki. Zwycięża oczywiście ten, kto później wjedzie na metę, albo obaj są zwycięzcami, jeżeli jadą dłużej niż minutę. Takie zabawy przy bardzo niskich prędkościach, kiedy nasze koła się nie kręcą, dadzą Ci super równowagę i staniesz się mistrzem w terenie. Powodzenia!